Henryk Michniewicz w Zakładach Mechanicznych Ursus. Zatrudniony zostałem z nim piętnastego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Wypada by powiedzieć o ośrodku wodnym jeszcze, takim wypoczynku sobotnio-niedzielnego w, Ser- w Serocku.
Mhm.
Tutaj. No to był tam ośrodek zlokalizowany na terenie, to pamiętam do dzisiaj, cztery i pół hektara. Miał to taki duży, duży ośrodek. No i tam były żaglówki, kajaki, yy, żaglówki, kajaki, łodzie. Chętnie pracownicy jeździli, a szczególnie, jak to mówią, wod-, wodniacy. Ośrodek, no, jak na te potrzeby, to zdawał egzamin. Chętni byli. No to jak byli chętni, to się woziło albo sami jeździli. To o, różnie to było.
A czy na przykład wie pan coś o tym ośrodku? Czy on do dzisiaj jeszcze e, istnieje jako po prostu miejsce, czy, czy, czy to też zostało jakoś wyburzone i nie ma tego?
Ja, ja na temat tego ośrodka już nie wypowiadam się, bo nie mam wiedzy. Wiem, że chyba jako pierwszy został sprzedany czy, czy oddany komuś, ale nie mam informacji na ten temat.
Mhm.
Nie, nie mam i nie usiłowałem nawet zdobyć, bo wiem, że był ośrodek, ośrodka nie ma. Nad wodą, nad Narwią, ładnie położony.
I on też był pię, piętrowy?
Nie, tam budynku nie było. Tam były hangary i domek kempingowy.
Aha.
I jak ktoś przyjeżdżał, to ze swoim namiotem, załóżmy, mógł rozbić namiot. Do tego to, to, tak.
Aha, a te, ha, a te hangary, jakby pan opowiedział, jak to wyglądało, bo ja, s- ja, ja też sobie nie wyobrażam.
No, han-, hangary to, to tam się, takie było zadaszenie, gdzie można było kajaki położyć albo łodzie, prawda?
Aha, to tak wyglądało, taki typowo kempingowy właśnie ośrodek, teren.
Te, tego, tak, tak, tak. Kempingowy taki, tak, tak, tak.